Cześć kochani, tu Kinga. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, jak zredukować wpływ naszego życia na nasze środowisko, jak być bardziej eko. E, tutaj właśnie są hasła takie jak zero waste albo low waste, czyli jak po prostu zredukować nasze odpadki, produkować mniej śmieci, być bardziej plastic free. No i mam dla Was dzisiaj takie różne właśnie albo tipy, albo właśnie rzeczy, które są wielorazowe. Chcę Wam właśnie przedstawić moje sposoby, jak sobie z tym radzić. One są oczywiście bardzo proste i dostępne dla każdego. To są takie podstawowe zasady, których się trzymam i na co dzień ich używam. Kochani, pierwszą rzeczą są butelki wielorazowe. I tutaj mówię o butelce z wodą. Ja tutaj akurat mam butelkę filtrowaną Brita. Niektórzy używają po prostu niefiltrowanych butelek, czyli po prostu sobie przelewają, po prostu wlewają sobie wodę z kranu. No ale to bardziej w takich miastach, gdzie faktycznie można pić wodę z kranu. Ja po prostu używam ją wszędzie, gdzie tylko pojadę. Wymieniam filtr raz na miesiąc. I jest to świetna, świetna opcja, ponieważ no to wiadomo, kiedyś będzie śmieciem, bo to jest plastik. Ale codziennie pijemy wodę i zużywamy dużo więcej plastiku niż ten jeden śmieć przez całe nasze życie, bo myślę, że ta butelka może posłużyć wiele, wiele lat. Właśnie jeżeli chodzi o wodę, to jest taki problem dość spory, ponieważ no, dotyczy to całego świata. Wszyscy muszą pić wodę i niestety jeszcze dużo osób po prostu kupuje wodę <laughs> Dużo osób po prostu kupuje wodę w plastikowych butelkach. Kolejna butelka to jest butelka termiczna. Ja mam butelkę Wink Bottle i jest świetna, ponieważ trzyma bardzo długo gorące napoje do dwunastu godzin, a do dwudziestu czterech godzin napoje zimne. Także jest świetna też w lecie, jeżeli chcemy wziąć na przykład wodę albo jakąś lemoniadę chłodną na plażę w gorący dzień. No i oczywiście w zimie herbatę, kawę, jeżeli jesteśmy smakoszami i lubimy codziennie pić kawkę, herbatę, to jest świetna opcja. Poza tym no, niektóre właśnie restauracje nawet promują to i mówią, żeby przyjść z kubkiem swoim termicznym albo z butelką termiczną. Kochani, kolejną rzeczą są worki wielorazowe. I ja tutaj mówię typowo na przykład teraz o reklamówkach, czyli po prostu kupujemy jakiś duży taki woreczek i oczywiście mamy go zawsze przy sobie. Czyli nie kupujemy plastikowych siateczek, torebek, e, reklamówek w sklepach, tylko mamy cały czas ze sobą tą siateczkę. Jeżeli chodzi o warzywa i owoce, no bo niektórzy po prostu pakują warzywa, owoce tylko do tego, ale pani na kasie to wykłada na ladę i na ten czytnik. I na przykład tak jak mój chłopak, on nie lubi, że te warzywa i owoce są wykładane na tą ladę, ponieważ no tam wiadomo jest bardzo dużo bakterii.
Nie wiadomo, jakie tam są wirusy i, i właśnie i bakterie, którymi możemy się później zarazić, jeżeli czegoś nie domyjemy. Więc ja tutaj Wam przedstawiam taką opcję, czyli po prostu takie, takie woreczki, które są równie leciutkie jak reklamówki i można właśnie w nie zapakować. Ja tutaj mam kilka takich woreczków, kilka, nie wiem, cztery, pięć i po prostu właśnie je używam na wszystkie owoce i warzywa. A kolejne woreczki to są na przykład takie woreczki na buty, jeżeli gdzieś jedziemy, wiecie, o co chodzi, na basen, wyjeżdżamy na wakacje, pakujemy się na jakiś wyjazd, to fajnie sobie spakować rzeczy, żeby nie były brudne, albo żeby sobie odgrodzić, albo uporządkować rzeczy, to właśnie mam takie woreczki. Je po prostu spinam tutaj. No i oczywiście takie malutkie woreczki, na przykład na biżuterię albo gumki do włosów, no cokolwiek takiego małego, żeby nam się nie zgubiło. No i oczywiście przy zakupach staram się nie kupować plasti- jedzenia, które jest w plastiku. Na przykład takie jak szpinak albo jarmuż, no to jest tylko w plastiku w takich supermarketach popularnych, ale jeżeli na przykład chodzimy do warzywniaka, do takich lokalnych właśnie warzywniaków albo takich targów, które stoją na przykład przy drodze, do czego serdecznie zachęcam i polecam, ponieważ te warzywa i owoce są często właśnie z naszego rejonu albo z Polski. Są też dużo świeższe i od razu dojrzałe, że możemy z nich od razu coś zrobić i przyrządzić w domu. Więc jeżeli chodzę na zakupy i wiem, że mogę coś kupić nie w plastiku, to oczywiście sięgam po tą opcję. Jeżeli, kochani, chodzi o jakieś tipy takie w kuchni albo do sprzątania, to mam po prostu zwykłą ściereczkę zamiast ręcznika papierowego. Czyli po prostu jak mi się coś rozleje, nie wiem, jest coś po prostu brudnego, ścieram tym, nie używam ręcznika, tak samo jak osuszam warzywa albo owoce, wycieram taką ściereczką. Jeżeli chodzi o sprzątanie, to używam takiej ściereczki, ona jest do kurzu, ale jeżeli chcę na przykład sobie posprzątać na mokro, czyli po prostu zetrzeć moje meble z jakimś płynem, to używam również takiej ściereczki, czyli jednej na mokro, drugiej na sucho. To, co jeszcze chcę Wam tutaj podpowiedzieć, to może być na przykład mata silikonowa zamiast papieru do pieczenia, której ja jeszcze nie mam, ale mam właśnie zamiar kupić niedługo. I woreczki też silikonowe, które, w których na przykład możemy coś mrozić, albo możemy w nich zabrać na przykład kanapki do szkoły, do pracy, gdziekolwiek idziemy. No i tutaj oczywiście jeżeli chodzi o lód, jeżeli chcemy mrozić kostki lodu, to też są silikonowe właśnie foremki, gdzie możemy ten lód zamrozić i mieć coś wielorazowego. Kolejną rzeczą są pojemniki na jedzenie i tutaj no chyba nie muszę się za długo rozwodzić. To również też jest plastik, ja to już miałam dużo wcześniej, kiedyś to będzie śmieć, ale teraz jeżeli pakujecie swoje jedzenie po prostu w takie pojemniki, nie produkujecie śmieci i jesteście bardziej eko. Poza tym dużo lepiej sobie wziąć swoje jedzenie na uczelnię, do pracy, gdziekolwiek idziecie, niż później się martwić, że musicie sobie coś kupić. Kochani, kolejną rzeczą są rzeczy przy okresie. Czyli ja tutaj mówię o podpaskach i mówię o kubeczkach menstruacyjnych. Tu są moje dwa kubeczki menstruacyjne, które używam. One czasem w pierwszy dzień mi przeciekają, ponieważ no, są skurcze macicy i one czasem się wyginają w pochwie, wiadomo, i czasem przeciekają, więc ja do tego stosuję moje wielorazowe podpaski, żeby sobie w tym pomóc. Ja już Wam pokazuję te kubeczki. To są moje dwa kubeczki menstruacyjne, które używam. Ten, który jest głębszy i taki z mocniejszego, takiego silniejszego silikonu. Używam go w pierwsze dni, a później jak mi się okres kończy, używam właśnie ten, który jest taki kompaktowy, czyli właśnie się składa w tym takim różowym, co Wam pokazywałam, ale mi spadło. Już Wam teraz powiem. E, on jest w tym, mieści się w torebce, jest po prostu niewidoczny, także możecie go mieć zawsze przy sobie. Jeżeli chodzi o podpaski, to mam podpaski właśnie wielorazowe, są takie, są świetne, je się po prostu składa, tak, i zapinamy. Jak zużyjemy podpaskę, gdziekolwiek jesteśmy, zapinamy ją i nam nic nie pobrudzi. Mam również wkładki. Wkładki są mniejsze. Ja akurat nie dopasowałam sobie wkładek, bo są mega małe tutaj, jeżeli chodzi o szerokość. Proszę, tak one się prezentują, zwykłe białe. I ja później, tak jak krew, każda dziewczyna wie, że krew się spiera w zimnej wodzie. Po prostu je moczę chwilę w zimnej wodzie i proszku i piorę i są gotowe znowu do użycia. Wszystkie moje podpaski oczywiście trzymam w moim reusable bag. Kochani, kolejną rzeczą są kosmetyki. I tak naprawdę to zależy od każdego, jakich kosmetyków potrzebuje i ile tych kosmetyków potrzebuje. Ja staram się robić wszystkie kosmetyki sama. Oczywiście kolorowych próbowałam tam niektóre kolorowe robić, ale no ja, ja się po prostu nie maluję na co dzień praktycznie. Rzadko się maluję, jeżeli się maluję, to maluję się kosmetykami naturalnymi, wegańskimi, nietestowanymi na zwierzętach, więc oczywiście ten wpływ produkcji tych kosmetyków jest oczywiście na nasze środowisko dużo, dużo mniejszy i przyjazny dla niego. Ale tutaj chodzi mi o kosmetyki pielęgnacyjne. Tutaj mam na przykład moje mydełko, które ostatnio e, używam cały czas i jest świetne. To jest mydło szare potasowe, które ja sobie po prostu rozpuszczam, bo kupuję je w kostkach, rozpuszczam sobie je i do mojej buteleczki przelewam. Tutaj również mam mój dezodorant, który robię sama i który jest świetny, o którym zrobiłam również filmik.
A wiemy, że dezodoranty to jest duży waste dla naszego environment. Mówię tutaj również o suchym szamponie, który możecie zrobić sami, albo na przykład pudrze transparentnym do twarzy, o którym jest też filmik, który Wam podlinkuję na dole. Jeżeli chodzi o szampon, to ja się jeszcze nie przerzuciłam na szampon w kostce, ale oczywiście dużo, dużo teraz szamponów w, w kostce wprowadzają na rynek. Także zachęcam Wam spróbować właśnie sięgnąć po coś takiego, to jest świetne właśnie w przestaniu produkowania oczywiście no, butelek plastikowych po naszych szamponach. Możemy taki szampon mieć w naszym jakimś pojemniczku metalowym, które sobie kupimy i oczywiście to jest bardziej takie poręczne i fajniejsze na jakieś wyjazdy, no bo czasem może się coś wylać w naszej kosmetyczce. W kostce też mogą być balsamy i kostki oleiste. Tak, no coś takiego. Ja miałam takie, ja miałam taką kostkę, już jej nie mam, z Lusha właśnie, którą kupiłam sobie w Anglii i to jest świetne faktycznie, tak samo jak szampon w kostce na jakiś wyjazd, po prostu rzeczy takie właśnie w kostce, kompaktowe. Jeżeli chcesz właśnie zmniejszyć po prostu produkcję plastiku, to oczywiście sięgaj po takie alternatywy. Z kosmetyków możecie tworzyć wszystko, co Wam przyjdzie do głowy. Na przykład maseczki do twarzy, do włosów, różne peelingi do ciała, do twarzy. Fantastyczne rzeczy możecie robić samemu w domu składnik, ze składników, które już macie. Wystarczy tylko troszeczkę pomyśleć i trochę po prostu w to włożyć swojej kreatywności. Jeżeli chodzi o takie rzeczy higieniczne, takie łazienkowe, to ja tutaj mam właśnie w moim woreczku waciki wielorazowe, których często nie używam, bo tak jak Wam mówiłam, nie maluję się dość często, ale jeżeli się już maluję, to oczywiście używam oleju kokosowego i tego wacika. I to mi świetnie wszystko zmywa. Do toniku bym tego nie polecała, ponieważ no tonikiem przecieramy twarz już czystą, nie chcemy tam zostawiać jakichś zabrudzeń, które ewentualnie są na tym waciku. Bardziej alternatywą dla toniku myślę, że można sobie po prostu przelać tonik do atomizera i po prostu spryskać sobie twarz, nie używając przy tym właśnie wacików. Albo oczywiście zrobić sobie samemu taki tonik od razu do spryskiwacza. Szczoteczka do zębów. Ja, kochani, powiem Wam, że od gimnazjum używam szczoteczki elektrycznej. Ja bardzo lubię właśnie elektryczną szczoteczkę, w której są główki oczywiście plastikowe. No, nie wiem, jak to zmniejszyć. Mam nadzieję, że może kiedyś po prostu e, zrobią te główki bardziej biodegradowalne i przyjazne dla, środo- dla środowiska. Ale jeżeli używacie zwykłej szczoteczki, to polecam Wam ją wymienić na szczoteczkę bambusową.
która wygląda tak. I jest przemiła dla zębów, jest świetna. Ja ją kupiłam właśnie, żeby mieć na przykład na jakiś wyjazd albo jak idę do koleżanki na noc. I mam ją w bambusowym opakowaniu. <laughs> Bambus jest super. Jeżeli się golicie zwykłą maszynką plastikową i wymieniacie ją dosyć często, to polecam Wam spróbować Safety Razor. Nie wiem, tu jest po prostu taka wielorazowa maszynka metalowa, w której się wymienia po prostu tylko żyle-, żyletki u góry. Ja jej jeszcze nie próbowałam, ponieważ ja ogólnie golę się bardzo rzadko, ponieważ to zawsze podrażniało moją skórę i po prostu bardzo tego nie lubię, uważam to za niepotrzebne. Teraz akurat mam takie kremy do depilacji, które są fajne dla mnie, używam je raz na jakiś czas, jeżeli mam na to ochotę. Ale jeżeli tak jak Wy właśnie golicie się często, to zachęcam do y, skorzystania właśnie z tej opcji takiej bardziej eko, czyli właśnie maszynki takiej metalowej, wielorazowej. Kolejną rzeczą są rurki. No i tutaj nie muszę dużo mówić. Jeżeli po prostu lubicie pić z rurek, to oczywiście kupujecie rureczki metalowe. Jest to fajna opcja, jeżeli to lubisz. Są również bambusowe rureczki. Kochani, kolejną rzeczą jest mój iPad. I to jest mój, moja wszechstronna rzecz, ponieważ to jest mój i komputer, i to jest mój czytnik, i to jest mój notatnik i zeszyt. On się otwiera, to jest oczywiście klawiaturka. I to jest mój Apple Pencil. No, iPad to jest coś świetnego, to jest rzecz, z której jestem bardzo zadowolona, to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie po prostu w życiu kupiłam, w jakie zainwestowałam. Oczywiście mój iPad jest używany, także polecam również robić takie zakupy. Kochani, ja na moim iPadzie czytam, więc nie kupuję papierowych książek. Kupuję e-booki, które sobie ściągam na niego i tutaj właśnie na nim czytam. Myślę o zakupie Kindla, ale to bardziej właśnie ze względu na zdrowie oczu. Ja na moim iPadzie, kochani, piszę i tutaj jest kwestia i notatników, i długopisów, ponieważ ja na nim robię notatki i na studia, i robię wszystkie inne notatki, na przykład na zakupy, więc nie używam małych notesików na zakupy. Jeżeli chodzi o kwestię długopisów, to jeżeli używacie długopisów, to pomyślcie o takich na przykład z wymiennymi wkładami. No i mój iPad używam również do oglądania oczywiście filmów i do wszystkiego, do czego również służy laptop albo telefon. No i kochani, ostatnim takim tipem jest kupowanie rzeczy używanych. I tutaj chodzi mi o ciuchy, jak i o elektronikę i wszystkie inne rzeczy. Jeżeli chodzi o ciuchy, to oczywiście możemy kupić ciuchy w lumpeksach, możemy kupić na portalach internetowych, na przykład na O L X-ie albo na Facebooku, jeżeli się ktoś ogłasza w jakiejś grupie.
Albo po prostu od znajomych. Wymienić się ze znajomymi, z przyjaciółką, albo po prostu pożyczyć na jakąś imprezę. Niekoniecznie musimy zawsze kupować sukienkę, jeżeli mamy w niej wyjść jeden raz. To jest świetna oszczędność pieniędzy oraz fajna sprawa, jeżeli chodzi o bycie bardziej eko. Jeżeli chodzi o elektronikę, to ja y, jestem zwolenniczką również kupowania y, rzeczy używanych. Oczywiście przy tym musimy bardziej uważać, bo takie rzeczy oczywiście są droższe niż ubrania, y, więc musimy być faktycznie pewni, że ktoś nas nie oszuka y, i ktoś jest prawdomówny. Y, Najlepiej się spotkać i po prostu na żywo sprawdzić, czy jest wszystko ok z danym sprzętem, który chcemy kupić. Kochani, świetnym pomysłem jest również kupowanie rzeczy na wagę. Na przykład w Biłanie jest świetne, duże stoisko, gdzie możemy znaleźć suszone owoce, różne kasze, ryże, orzechy, soczewice, fasole i po prostu możemy to przechowywać w jakichś słoiczkach. Możecie kupić sobie jakieś ładne słoiczki. Albo mogą to być po prostu słoiki z różnych przetworów, które Wam zostają po kupnie czegoś w słoiku. Możecie brać te słoiki ze sobą, albo po prostu do jakiejś papierowej torebeczki właśnie w sklepie zapakować i w domu sobie przesypać. I to też jest świetna opcja niż kupowanie rzeczy w plastiku, tak jak na przykład są wszystkie fasole, kasze, soczewice. Kochani, ja jeszcze coś dogrywam, bo zapomniałam Wam totalnie powiedzieć o kilku ważnych rzeczach. A mianowi- A mianowicie chodzi mi o leki, bo no, leki, suplementy diety są teraz w naszych czasach bardzo popularne i nie wierzę, żeby ktoś totalnie nie miał żadnego leku albo suplementu diety w domu. I chodzi mi o to, żeby na przykład zwracać uwagę na opakowanie. To jest jakby plastikowe opakowanie, ale jest napisane, że to jest pojemnik z roślinnych surowców, czyli jest po prostu biodegradowalne. Chodzi mi również o na przykład suplementy w szkle. Są alternatywy? Oczywiście, że są. To są akurat kapsułki e, wegańskie, mm, witaminy z grupy B, a to jest mój probiotyk. E, I są super, bardzo Wam polecam, więc po prostu zwracajcie na to większą uwagę i naprawdę teraz jest duży dostęp do e, takich właśnie biodegradowalnych e, różnych e, opakowań. Jeżeli chodzi o rzeczy higieniczne, to jeszcze totalnie zapomniałam o patyczkach e, do uszu, jeżeli je używacie, bo akurat e, ja używałam w sumie tego takiego psikacza do uszu, e, ale czasem mi w sumie patyczki są potrzebne i ja powiem Wam szczerze, że zamówiłam po prostu na AliExpress Czekałam na to co prawda dwa miesiące. Jest to patyczek, który jest stuprocentowej bawełny i oczywiście jest w takim fajnym papierowym też opakowaniu, bo często patyczki są w opakowaniach niestety plastikowych. Nawet jak widziałam w sklepie właśnie patyczki, że główka była papierowa, nie, główka była bawełniana, ten patyczek był papierowy, to niestety było to w opakowaniu plastikowym. No i ostatnią rzeczą są na przykład gąbki do mycia naczyń albo jakieś takie czyściki. Ja już widziałam dużo dziewczyn, które po prostu kupowały takie fajne szczotki, które są drewniane i mają włosie na przykład bambusowe, albo takie wielorazowe myjki, które później po prostu pierzemy i cały czas mamy gotowe coś do mycia, nie musimy nic kupować. To jest też fajna i na, na pewno taka ekologiczna opcja, bo jednak no, gąbki do mycia naczyń zużywamy, używamy ich cały czas i cały czas będą nam potrzebne, więc to jest świetna sprawa. No i na koniec chciałabym Wam, kochani, powiedzieć, że jeżeli macie coś plastikowego, na przykład opakowanie na szczoteczkę, albo macie jakieś opakowania z plastiku, które chcecie do czegoś wykorzystać, to wykorzystajcie, nie wyrzucajcie tego, bo to jest wiadomo kolejny śmieć, a nie potrzeba wcale kupować tych rzeczy, które ja tutaj mówię. Jeżeli macie je w domu, możecie po prostu poszukać, posprawdzać i wykorzystać to, co już faktycznie macie, bo w zero waste albo low waste nie chodzi o to, żeby właśnie jeszcze coś dokupywać, tylko po prostu używać to, co faktycznie się ma. Jeżeli faktycznie potrzebujecie kubeczka na kawę albo potrzebujecie butelki, bo jeszcze nie macie, oczywiście go ahead, ale, ale jeżeli już coś macie, to faktycznie wykorzystajcie to na sto procent. Kochani, to są wszystkie moje tipy, które stosuję do bycia bardziej eko, bardziej sustainable. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał i że skorzystacie z któregoś z moich tipów. Dajcie kciuka w górę oraz subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Pa!